Jesteśmy nad Potokiem Oliwskim w Gdańsku. Tutaj widzimy taką śluzę. I tutaj przy tej śluzie spróbujemy. Aktualnie trochę za tutaj może co nieco być, bo syf wokół jest straszny, więc jeszcze tam pójdziemy. No ale chwilę porzucamy tutaj. To ładnie widok. Pierwszy rzut poleciał. I pierwszy rzut to. Yeah. Niezle, co? I znowu pierwszy rzut. Pierwszy, drugi. Drugi rzut. Aż mi się gorąco zrobiło. Ua. No ale co, zgłoszone, teraz czekają na policję. Myślę, że zabiorą. Nie wiem, nie znam się, może wy będziecie wiedzieli. Raczej wy na pewno. Co to za pocisk? Moim zdaniem nabój. Przepraszam, nabój do jakiegoś działa, ale mogę się mylić, nie? Też, nie wiem. Ciężki. Czekamy na policję. To połowimy jeszcze, nie? To już nic nie zrobisz. Drugi. A więc tak, panowie z policji przyjechali dość szybko, jako ostatnio było trochę dłużej, ale dzisiaj szybciutko. Bardzo mili. Przedstawiłem im swoją wersję. Również zainteresowali się nawet magnesem. Co za magnes, ile kosztuje, co i jak.
I super. Spisali dane, powiedzieli, że raczej już się nie będą ze mną informować. Dowiedzą się też, co to jest, bo sami nie wiedzą. Ja również nie wiem, pewnie wy będziecie wiedzieć, to bym prosił w komentarzach napisać, co to za pocisk. Pan policjant ma mi dać znać, co to jest. Tutaj jakiś pan przychodził starszy, że jakieś mogą być hydrologiczne, ale wątpię, wydaje się, że to do jakiegoś działa. Dwa obok siebie. Nic. No nic, musiałem dzisiaj zakończyć swoją wyprawę. Zaraz pojedziemy może na następny zbiornik lub... Aczkolwiek zaczęło padać, więc wtedy chyba nie trzeba się zbierać do domu. Co więcej mogę powiedzieć? No kolejna przygoda. Cześć, czasu już trochę minęło od tego znaleziska. Trochę się dowiedziałem, trochę wrzucałem zdjęcia na różne grupy. I tak, według policji nie jest to w ogóle nic związane z militarią, tylko to jest konstrukcja stalowa. Tak udało mi się to dowiedzieć. Według innych jest to, może to być oczywiście, nie wiadomo, sami ocenicie, ja sam też nie wiem. Mogła być to amunicja do tak zwanej zenitówki działa radzieckiego. Albo też dostałem opinię, że są to siłowniki gazowo-olejowe. No nie wiem, która jest wersją prawdziwą. Skłaniam się bardziej chyba, że policja ma rację, ale kto wie, ocencie, napiszcie w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, za ponad 100 subskrypcji i lecimy dalej. Pozdrawiam.